Później mówiono, że człowiek ten nadszedł od północy, od bramy powroźniczej. Szedł pieszo, a objuczonego konia prowadził za uzdę. Było późne popołudnie i kramy powroźników i rymarzy były już zamknięte, a uliczka pusta. Było ciepło, a człowiek ten miał na sobie czarny płaszcz narzucony na ramiona. Zwracał uwagę. Zatrzymał się przed gospodą stary Narakort. Postał chwilę, posłuchał gwaru głosów. Gospoda jak zwykle o tej porze była pełna ludzi. Nieznajomy nie wszedł do starego Narakortu. Pociągnął konia dalej, w dół uliczki. Tam była druga karczma, mniejsza. Nazywała się Pod Lisem. Tu było pusto. Karczma nie miała najlepszej sławy. Karczmarz uniósł głowę z nad beczki kiszonych ogórków i zmierzył gościa wzrokiem. Obcy, ciągle w płaszczu, stał przed szynkwasem sztywno, nieruchomo. Milczał. Co podać? Piwa, rzekł nieznajomy. Głos miał nieprzyjemny. Karczmarz wytarł ręce o płócienny fartuch i napełnił gliniany kufel. Kufel był wyszczerbiony. Nieznajomy nie był stary, ale włosy miał prawie zupełnie białe. Pod płaszczem nosił wytarty skórzany kubrak, sznurowany pod szyją i na ramionach. Kiedy ściągnął swój płaszcz, ludzie zauważyli, że na pasie za plecami miał miecz. Nie było w tym nic dziwnego. W zimie prawie wszyscy chodzili z bronią, ale nikt nie nosił miecza na plecach niby łuku czy kołczana. Nieznajomy nie usiadł za stołem pomiędzy nielicznymi gośćmi. Stał dalej przy szynkwasie, godząc w karczmarza przenikliwymi oczami. Pociągnął z kufla. Izby na nocleg szukam. Nie ma, burknął karczmarz, patrząc na buty gościa zakurzone i brudne. W starym Narakorcie pytajcie.
Tu bym wolał. Nie ma! Karczmarz rozpoznał wreszcie akcent nieznajomego. To był Riv. Zapłacę, rzekł obcy cicho, jak gdyby niepewnie. Wtedy właśnie zaczęła się ta cała paskudna historia. Ospowaty drągal, który od chwili wejścia obcego nie spuszczał z niego ponurego wzroku, wstał i podszedł do szynkwasu. Dwójka jego towarzyszy stanęła z tyłu, nie dalej niż dwa kroki. Nie ma miejsca, hultaju, ty riwski włóczęgo! Harknął ospowaty, stając tuż obok nieznajomego. Nie trzeba nam tu takich jak ty tu, w Wyzimie. To porządne miasto. Nieznajomy wziął swój kufel i odsunął się. Spojrzał na karczmarza, ale ten unikał jego wzroku. Ani mu było w głowie bronić Riva. W końcu, kto lubił Rivów? Każdy Riv to złodziej! Ciągnął ospowaty, zionąc piwem, czosnkiem i złością. Słyszysz, co mówię, pokrzewniku? Nie słyszy, łajno ma w uszach, rzekł jeden z tych z tyłu, a drugi zarechotał. Płać i wynoś się! Wrzasnął dziobaty. Nieznajomy dopiero teraz spojrzał na niego. Piwo skończę. Pomożemy ci! Syknął drągal. Wytrącił Rivowi kufel z ręki i jednocześnie chwytając go za ramię, wpił palce w rzemień przecinający skosem pierś obcego. Jeden z tych z tyłu wzniósł pięść do uderzenia. Obcy zwinął się w miejscu, wytrącając ospowatego z równowagi. Miecz zasyczał w pochwie i błysnął krótko w świetle kaganków. Zakotłowało się. Krzyk. Ktoś z pozostałych gości runął ku wyjściu. Z trzaskiem upadło krzesło, głucho mlasnęły o podłogę gliniane naczynia. Karczmarz. Usta mu dygotały. Patrzył na okropnie rozrąbaną twarz ospowatego, który wczepiwszy palce w brzeg szynkwasu, osuwał się, niknął z oczu, jak gdyby tonął. Tamci dwaj leżeli na podłodze. Jeden nieruchomo, drugi wił się i drgał w rosnącej szybko ciemnej kałuży. W powietrzu wibrował, świdrując uszy, cienki, histeryczny krzyk kobiety. Karczmarz zatrząsł się, zaczerpnął tchu i zaczął wymiotować. Nieznajomy cofnął się pod ścianę, skurczony, spięty, czujny. Miecz trzymał oburącz, wodząc końcem ostrza w powietrzu.
Nikt się nie ruszał. Zgroza, jak zimne błoto, oblepiła twarze, skrępowała członki i zatkała gardła. Strażnicy wpadli do karczmy z hukiem i szczękiem, we trzech. Musieli być w pobliżu. Okręcone rzemieniami pałki mieli gotowe w pogotowiu, ale na widok trupów natychmiast dobyli mieczy. Riv przylgnął plecami do ściany, lewą ręką wyciągnął sztylet z cholewy. Rzuć to! Wrzasnął jeden ze strażników rozdygotanym głosem. Rzuć to, zbóju! Pójdziesz z nami! Drugi strażnik kopnął stół, nie pozwalający mu obejść Riva z boku. Leć po ludzi, treska! Krzyknął do trzeciego, trzymającego się bliżej drzwi. Nie trzeba, rzekł nieznajomy, opuszczając miecz. Sam pójdę. Pójdziesz, psie nasienie, ale na powrozie! Rozdarł się ten rozdygotany. Rzuć miecz, bo ci łeb rozwalę! Riv wyprostował się. Szybko chwycił klingę pod lewą pachę, a prawą uniesioną do góry w stronę strażników nakreślił w powietrzu skomplikowany szybki znak. Błysnęły ćwieki, którymi gęsto nabijane były długie aż do łokci mankiety skórzanego kaftana. Strażnicy momentalnie cofnęli się, zasłaniając twarze przed ramionami. Któryś z gości zerwał się, inny znowu pomknął ku drzwiom. Kobieta znowu zakrzyczała dziko, przeraźliwie. Sam pójdę, powtórzył nieznajomy dźwięcznym, metalicznym głosem. A wy trzej przodem. Prowadźcie mnie do grododzierżcy. Drogi nie znam. Tak, panie, wymamrotał strażnik, opuszczając głowę. Ruszył ku wyjściu, oglądając się niepewnie. Dwaj pozostali wyszli za nim, tyłem pospiesznie. Nieznajomy poszedł w ślad, chowając miecz do pochwy, a sztylet do cholewy. Gdy wymijali stoły, goście zakrywali twarze połami kubraków.